W ubiegłym roku 58% Polaków nie przeczytało żadnej książki. Z powodu pandemii, zamknięcia szkół wiele dzieci utraciło dostęp do literatury. Aż 12% z nich nie ma w domu żadnej książki, nie licząc oczywiście podręczników szkolnych.
Dlatego w Amazon zrealizowaliśmy kampanię Amazon Reads, która promuje czytelnictwo oraz pokazuje, jak duże znaczenie dla dzieci w wieku szkolnym ma umiejętność czytania i pisania.
Książki w rękach dzieci mają ogromną moc. Pamiętajcie, że każda książka to wyjątkowa przygoda, którą możecie podarować dzieciom.